Zwyczaje wielkanocne. Święta wielkanocne poprzedza niedziela palmowa, która rozpoczyna Wielki Tydzień. Święto to zostało ustanowione na pamiątkę przybycia Chrystusa do Jerozolimy. Według obrzędów katolickich tego dnia wierni przynoszą do kościoła palemki, symbol odradzającego się życia. Palemki zdobione są baziami i kwiatami z bibuły. Tradycyjne palmy wielkanocne przygotowuje się z gałązek wierzby, która w symbolice Kościoła jest znakiem zmartwychwstania i nieśmiertelności duszy. Poświęcona palma pozostawiona w wazonie ma chronić dom przed złymi ludźmi i nieszczęściem. Poświęcone palmy wierni przechowują przez cały rok, aby w następnym mogły zostać spalone na popiół, którym są posypane głowy w środę popielcową. Z obchodami świąt wielkanocnych związanych jest wiele zwyczajów ludowych, na przykład pisanki, czyli zdobione różnymi technikami jaja. Pisanki wykonuje się przed Wielkanocą i nie może ich zabraknąć wśród świątecznych pokarmów. Mają symbolizować odradzającą się do życia przyrodę, a jednocześnie nadzieję, jaką czerpią chrześcijanie z wiary w zmartwychwstanie Chrystusa. Pisanki powstają przez rysowanie na skorupce gorącym, roztopionym woskiem, a następnie zanurzenie jajka w barwniku. Jako narzędzi do pisania używa się szpilek, igieł, słomek i drewienek. Dawniej zdobieniem jaj zajmowały się wyłącznie kobiety. Mężczyznom wówczas nie wolno było wchodzić do izby. Kraszanki powstają przez gotowanie jajka w wywarze barwnym, dawniej uzyskiwanym wyłącznie ze składników naturalnych. Jaja barwiono w naturalnych barwnikach roślinnych. Łupiny z cebuli dawały odcienie żółci, brązu i czerwieni. Sok z buraków kolor różowy, płatki nagietka kolor niebieski, natomiast wywar z kory dębowej kolor czarny. Różnica między pisankami i kraszankami jest taka, że pisanki są to jajka kolorowe ze wzorami, a kraszanki są tylko kolorowymi jajkami bez żadnych wzorów. Kolejnym zwyczajem jest święcenie potraw w Wielką Sobotę. Niegdyś odbywało się w domach, ponieważ poświęcone musiało być wszystko, co miało znaleźć się na świątecznym stole. Z czasem zaczęto chodzić ze święconką do kościoła. I tak jest do dziś. W koszyczku wielkanocnym nie może przede wszystkim zabraknąć jajek, symboli nowego życia, w postaci kolorowych pisanek, kraszanek, baranka symbolizującego umęczonego Chrystusa, Soli to minerał dający życie oraz podstawa istnienia. Poświęcić należy również chleb, wędliny, chrzan, pieprz, ciasto świąteczne. Koszyczek przystraja się gałązkami bukszpanu, a potrawy zakrywa białą serwetką. Dawny zwyczaj na wsiach nakazywał, aby wracając ze święconym, obejść dom trzy razy, zgodnie ze wskazówkami zegara, co miało wypędzić złe moce z gospodarstwa. W Wielką Sobotę każdy chrześcijanin zanosi pokarmy do święcenia. To ma zapewnić dostatek, siłę i zdrowie na cały rok. Poświęcone pokarmy spożywa się następnego dnia podczas śniadania wielkanocnego. Do śniadania zasiada się po porannej mszy rezurekcyjnej. Na początku domownicy dzielą się święconym jajkiem i składają sobie życzenia. Szukanie wielkanocnego zajączka. Po zakończeniu wielkanocnego śniadania domownicy szukają ukrytych przez zajączka drobnych upominków, najczęściej słodkich kolorowych jajek. Jest to doskonała zabawa dla całej rodziny. Następnym zwyczajem ludowym jest śmigus-dyngus. Dawniej gospodarze o świcie wychodzili w pola i kropili je wodą święconą. Żegnali się przy tym znakiem krzyża i wbijali w grunt krzyżyki wykonane z palm poświęconych w niedzielę palmową, co miało zapewnić urodzaj i uchronić plony przed gradobiciem. Śmigus głównie polegał na symbolicznym biciu witkami wierzby lub palmami po nogach i oblewaniu się zimną wodą, co symbolizowało wiosenne oczyszczenie z brudu i chorób, a w późniejszym czasie także i z grzechu. Dziś śmigus-dyngus jest traktowany jako zabawa o charakterze ludowym. W odróżnieniu od pierwotnych tradycji wodą oblewa się wszystkich bez wyjątku. Dla żartów mogą być polewane nawet osoby nieznajome.